Witamy w najlepszym komisie samochodowym. Oto pojazdo. Kup se jakiekolwiek auto, a sąsiedzi będą pod wielkim wrażeniem. Oto auta na ten tydzień. Wieśwagen T3, T5 na diesla. Ruda też kosztuje 40 tysięcy złotych. Oto klejnot, oto pojazdo. Szmeulantis na benzynę. W promocji za 3 miliony niezłotych. Poldolot analog z wbudowaną analogową telewizją naziemną na olej do frytek i ziemniaki. 70 tysięcy złotych. Fiat Maluch na benzynę i szkło. Oczywiście roztłuczone. 100 złotych. Fiat Scudo na radioaktywne soczki z Contraband Police. Za nie wiadomo ile. Proszę 112 na wosk z uszu. Nie powiem ile, bo wiadomo, że tyle nie masz. Fiat Cinquecento Sporting. Król polskiej wsi na ziemniaki. 10 tysięcy złotych. Word ściera na paliwo. 2000 złotych. Volkswagen Golf MK1. Nie wiem, czy się zmieścisz XD. Na papier. Honda Civic 7 z pakietem młodego rajdowca w nowej generacji. 6812 zł. Miłych przygód z rudą szmatą życzy firma Oto Pojazdo.